Nasz projekt Kryminalne Zagadki Nowej Huty jest zupełnie nowe, innowacyjne podejście do tematu gier miejskich. Z jednej strony jest to połączenie klasycznej gry miejskiej, w której to chodzimy od punktu do punktu, rozwiązując po drodze kolejne zagadki i zadania, ale z drugiej strony innowacyjną rzeczą jest wykorzystanie waszego smartfona, który będzie wyposażony w specjalną aplikację, która przeniesie was do naszego świata kryminalnych zagadek Nowej Huty.
Nasza aplikacja będzie dostępna na smartfony z Androidem, iOS i Windows Phone'em. Nasza aplikacja będzie wykorzystywała dobrodziejstwa nowoczesnych technologii. To właśnie dzięki smartfonom udało nam się wcielić wiele naszych kreatywnych pomysłów w życie.
I tutaj warto od razu powiedzieć co nieco na temat fabuły. Otóż wcielamy się w postać detektywa i mamy do rozwiązania sprawę sprzed kilku lat.
W naszej grze chcieliśmy połączyć elementy realistyczne i fakty historyczne z przełomowych dla Polski lat, jakimi niewątpliwie były lata dziewięćdziesiąte z fikcyjną historią, która została osadzona właśnie na czas, kiedy to odbywały się pierwsze wybory demokratyczne w trzeciej R P.
Cała fabuła kręci się wokół zabójstwa Sławomira Kołderki, który był, który był kandydatem na prezydenta miasta Krakowa.
Jest to postać przedstawiana przez nas w pozytywnym świetle. Sławomir Kołderka jest człowiekiem porządnym, człowiekiem prawym, człowiekiem, który angażował się w akcje charytatywne i działał na rzecz swojej społeczności lokalnej. Zawodowo pracował na hucie imieniem Tadeusza Sędzimira. Był również poważany przez swoich kolegów z pracy, ale był w ciągłym konflikcie ze swoim szefem. No powiedzmy, że panowie się nie lubili nawzajem. E, Sławomir zyskał sobie bardzo duże poparcie swojej społeczności i postanowił wystartować jako kandydat na urząd prezydenta miasta, miasta Krakowa. E, poparło go wielu bardzo wpływowych e, ludzi, między innymi senator Rzeczypospolitej Polskiej Dariusz Węglikowski. Czy tam Węglowski, no to jest prawie to samo, od węgla, pseudonim Węgiel. E, niestety nasz główny bohater, Sławomir Kołderka, został znaleziony martwy w jednym z krakowskich hoteli. Oficjalną wersją jego zgonu było samobójstwo. Ale trzeba by na pewno. No właśnie, teraz, po latach, wracamy do tej historii, by odkryć ją na nowo. Ale jako że jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku, Wykorzystywać będziemy ku temu najnowsze osiągnięcia technologiczne. No właśnie, najnowsze nowinki technologiczne, ale jak one pomogą Wam w rozwiązaniu tej zagadki?
Damy Wam przykład. Idziemy nad Zalewem Nowohuckim, piękny słoneczny dzień i oczywiście z włączoną naszą aplikacją. Nagle dostajemy komunikat, że gdzieś w pobliżu znajduje się poszukiwany. Za pomocą aplikacji dostajemy jego zdjęcie z akt, lokalizację zaznaczoną przy wykorzystaniu Google Maps oraz kilka niezbędnych wskazówek, jak postępować z delikwentem.
W grze będzie, będą wykorzystane Wasze pozycje G P S. W odpowiednim czasie specjalny algorytm wyśle Wam informację na temat zagadki, którą macie rozwiązać. Ale to oczywiście przykład, bowiem w grze wykorzystamy całą paletę multimedialną, którą udostępnia Wasz smartfon.
Oprócz wciągnięcia Was w ten świat kryminalnych zagadek, chcemy Wam również trochę przybliżyć i pokazać ciekawe miejsca, które odwiedzicie w trakcie trwania naszej gry. Miejscami tymi będą między innymi Zalew Nowohucki, Plac Centralny czy Kombinat.
To dzięki współpracy z Domem Kultury Jędruś udaje nam się realizować ten projekt. Już dzisiaj zapraszamy Was na naszą oficjalną witrynę w w w kropka odkryj n h kropka p l. Polubcie nas na Facebooku i bądźcie z nami na bieżąco. No i do zobaczenia dwudziestego pierwszego marca, kiedy to odbędzie się oficjalna premiera naszej innowacyjnej gry miejskiej.
Gdzie jest ten poszukiwany? Nie ma.